Witajcie. Do dzisiejszego nagrania nakłoniło mnie kilka pytań, które w ostatnim czasie pojawiają się w rozmowach ze mną. To, te pytania dotyczą tego, wiesz Ewa, dlaczego to jest tak, że ludzie w dużym stopniu alokują energię w tematy, które tak naprawdę są tematami trochę poza ich życiem, emocjonują się nimi straszliwie, czasami się wręcz kłócą ze sobą na te tematy, zamiast zająć się swoim życiem. No i tutaj właściwie wracamy do pierwszego spotkania, podczas którego mówiłam Wam o tym, że nasze decyzje dzielą się na dwie, czyli chcę coś robić i z jakiego powodu chcę coś robić oraz nie chcę czegoś robić i z jakiego powodu jest mi dobrze, że tego nie robię. Do tego dochodzą jeszcze dwa obszary, które świetnie się komponują z tym chcę robić, nie chcę robić, czyli jestem proaktywny, bo chcę coś robić, albo jestem reaktywny i nie chcę tego robić. Chociaż jeżeli jest osoba proaktywna, to ona również świadomie podejmuje decyzję, że czego, czymś się nie zajmie, ale nie jest to chroniczne. U osób reaktywnych zazwyczaj jest nie chcę tego robić, to jest trochę bez sensu, niech mi ktoś podpowie, ale i tak tego nie zrobię. Czyli chcę, nie chcę, proaktywny, reaktywny, a jeszcze jest jeden element, który ma ogromny wpływ na to, jak zarządzamy własną energią i własnymi pokładami myśli, które, które w dużym stopniu trzeba odkurzać, jak nasze własne mieszkania, w których mieszkamy. Zbliża się okres świąt, więc takie odkurzanie naszych myśli i naszego umysłu również jest wskazane po to, żeby zrobić przestrzeń na radość i cieszenie się tym wszystkim, co jest bardzo wartościowe wokół nas, a czego nie widzimy, bo, bo właśnie te myśli niepotrzebne kurze zajmują naszą, naszą głowę. Te dwa kręgi wpływów to jest pierwszy krąg mojego wpływu, czyli na co ja mogę wpłynąć, czym się mogę zająć, do czego mam predyspozycję, co tak naprawdę zależy ode mnie. To jest krąg moich wpływów. I teraz warto byłoby, żeby każdy z nas dla oczyszczenia własnego umysłu, własnej głowy, narysował sobie taki krąg pośrodku kartki, napisał, na co mam wpływ i wypisał sobie cały obszar tego, na co rzeczywiście ma wpływ. I może się okazać, że odkryjecie coś nowego, coś, o czym do tej pory nie myśleliście, że temat, który wydawał Wam się tak naprawdę poza Waszym zasięgiem, jest, jest w kręgu Waszych wpływów. Jedyne, co należałoby zrobić, to oczywiście się nim zająć. No ale żeby się nim zająć, to przede wszystkim musielibyście chcieć się nim zająć i zadać sobie pytanie, z jakiego powodu warto byłoby się tym tematem przejmować, czyli podjąć jakieś działania.
Drugi krąg, który jest wokół tego kręgu wpływów, to jest krąg poza naszym wpływem, ale często jest to krąg zainteresowań. Interesuję się jakimś tematem z różnych powodów, zdrowych, mniej zdrowych, ale się tym interesuję. Nie mam za bardzo na to wpływu, ale z przyjemnością będę o tym ciągle rozmawiać, bo to nie angażuje mojej odpowiedzialności, natomiast jest świetnym tematem zastępczym do tego, żeby się mocno rozkręcić w rozmowie, nawet poemocjonować, pokazać, jaki jestem zaangażowany czy zaangażowana w dany temat, ale generalnie za dużo to z tym nie zrobię, bo jeżeli ktoś mnie zapyta, no dobrze, no to skoro się tym tak denerwujesz, to zrób coś z tym. A jak często słyszycie odpowiedź, no ale co ja mogę? No to jeżeli nie możesz, to nie alokuj tej energii tam, tylko przenieś ją na ten obszar twoich wpływów. Zobacz, ile rzeczy po drodze ci ucieka, właśnie wtedy, kiedy przeznaczasz swój bezcenny czas na to, żeby zajmować się tematami, które nie należą do ciebie. Oczywiście jest jeszcze jeden obszar, który będzie obszarem, który zajmuje nasze myśli w dosyć mocny sposób. To są nasze myśli związane z naszymi doświadczeniami i przeżyciami emocjonalnymi, które towarzyszą nam przez jakiś okres. Już coś się wydarzyło dawno temu, coś się skończyło. Powinniśmy właściwie zrobić z tym porządek, ale nie robimy z tym porządku i cały czas zajmujemy swoją głowę tymi tematami, uważając, że jest to właśnie krąg naszego wpływu, bo my o tym myślimy. Czyli my tak sobie trzymamy jak te elementy na strychu, które być może kiedyś nam się przydadzą. Przydat-, bardzo przydatne to są doświadczenia, z których, z których robimy użytek. Natomiast samo myślenie o tych rzeczach, które kiedyś się wydarzyły i rozpamiętywanie na okrągło tych tematów, szczególnie jeżeli są trudne, no nie są użyteczne. Nie są użyteczne i o tym dobrze wiemy, ale z jakichś powodów emocjonalnych się z tym nie rozstajemy. No i tutaj jest pytanie też, które ja zadam w tym momencie. Z jakiego powodu nie rozstajemy się z myślami, które tak czy inaczej nie rozwiążą naszego problemu, a które pielęgnujemy, żeby towarzyszyły naszemu życiu? No być może trzymamy je właśnie dlatego, że zaangażowały nasze życie bardzo mocno i rozstanie się z nimi być, być może byłoby swego rodzaju przyznaniem się do tego albo, albo pożegnanie się z tym, że to już jest, to było. Co mogliśmy w danym czasie, zrobiliśmy. Teraz jest nowy czas, jest nowy obszar i tematy, które są tu i teraz, które uciekają nam każdego dnia właśnie z tego powodu, że rozdrabniamy włos na czworo i zajmujemy się tematami, które, na które wpływu nie mamy.
To jak odkurzyć nasze myślenie? No, zacznijmy od magii pisanego słowa. Polecam to każdej osobie, żeby wizualizowała sobie albo rzeczywiście w myślach tą mapkę pod tytułem Kręgi moich wpływów, co jest dla mnie ważne, co jest najbliższe takiemu poczuciu, żebym, żebym czuła ten dobrostan, czy żebyś czuł ten dobrostan. Co chcesz rzeczywiście, żeby w Twoim życiu nabrało jeszcze większego wyrazu, co jest w zasięgu Twojej ręki, ale ciągle coś innego Cię zajmuje. Więc to jest ten pierwszy krąg. Drugi krąg, nazwij w końcu, co jest poza Twoim wpływem i albo to zostaw w spokoju, albo z uśmiechem powiedz ok, jak podejmę ten temat po raz kolejny, to podejmuję go świadomie w taki sposób, że ja o tym opowiadam i o tym rozmawiam, ale sama przed sobą wiem, że zajmuję tylko i wyłącznie czas i rozmowę po to, żeby czymś ją wypełnić, bo na przykład, nie wiem, w tym momencie nie mam innego tematu, natomiast absolutnie nie, nie będę się starała angażować innych emocjonalnie w to, żeby bardzo mocno razem ze mną przeżywali temat, na który wpływu nie mają. Bo jaki jest rezultat? Rezultat jest taki, że później się bardzo źle po tym czujemy i nie mamy siły na to, co dosłownie w zasięgu ręki czeka na nas i czeka na tą dobrą energię, którą tam możemy dać. To jest nasze zdrowie, to jest, są nasze zainteresowania, to są nasi najbliżsi, to jest pasja, która często może być związana z naszą pracą. To są rzeczy, przy których, i tutaj uwaga, pojawia się klucz, za które bierzemy odpowiedzialność. Bardzo łatwo zajmować się tematami, przy których odpowiedzialności nie ponosimy. Bardzo łatwo jest mówić, co by należało zrobić w danej sytuacji, jeżeli za to odpowiedzialności nie ponosimy. Czy da się w sobie wypracować taką ścieżkę kontrolowania myśli, w co idę w danym momencie, co absorbuje mnie w tym momencie, czy to jest w kręgu moich wpływów, czy poza kręgiem? Oczywiście, że tak. Jest to trening, trening związany ze samoświadomością. Jeżeli wchodzę w coś, co jest dla mnie w tym momencie tak naprawdę tylko tematem zastępczym, to może warto byłoby zadać sobie pytanie, dlaczego w tym czasie nie zajmuję się czymś, co jest dla mnie istotne? Z jakiego powodu nie alokuję swojej uwagi tam, gdzie ta uwaga jest potrzebna? Dlaczego unikam zajęcia się tym tematem? Może po prostu zwyczajnie trochę się boję tej sytuacji, może nie wiem, jak się zachować, a może mam jeszcze trochę mało zaufania do siebie. Emocje to takie narzędzie bardzo dobre i bardzo wdzięczne, jeżeli się nim dobrze zajmiemy, które daje nam cały pakiet informacji o tym, co się dzieje z nami, co się dzieje z osobą, która nam towarzyszy, jak wygląda mój poziom interpretacji danej sytuacji i z jakiego powodu ja się tak czuję. Tyle tylko, że do tego potrzeba jest tak zwanego trzeciego oka. Nie jest łatwo patrzeć na swój stan emocjonalny, z jakiego powodu zajmuję się teraz sytuacją, która tak na, na dobrą sprawę jest tro-, trochę poza kręgiem mojego działania, a dlaczego nie zajmuję się w tym momencie tym, co inni uważaliby, że jest dla mnie ważne. Ja też pewnie powinnam uważać, że to jest dla mnie ważne, bo ono rzeczywiście jest ważne. Ym, bardzo łatwo jest wpaść w taką sytuację, gdzie no, jest to zamglone. To trzecie oko, o którym powiedziałam, to jest nabranie swego rodzaju dystansu, zatrzymanie się. Niektórzy mówią trzecie oko, jeszcze inni mówią wejdź na ambonę, popatrz na siebie trochę z dystansu. I możecie to zrobić oczywiście w momencie, kiedy kurz opadnie i kiedy wasze emocje już są uspokojone. I ta analiza sytuacji i wzięcie odpowiedzialności za prawdę, która za tym stoi, dlaczego rzeczywiście w to się wkręcam, dlaczego to w tym momencie tak mnie absorbuje, pozwoli Wam na to, żeby zdefiniować, co Wam to daje. Bo ludzie nie robią rzeczy bez powodu. Ludzie robią rzeczy z jakiegoś powodu. I on jest w tym momencie najbardziej zrozumiały dla tego, kto bardziej odczuwalny dla tego, kto jest w stanie wysokich emocji i zaangażowania. Czasami nie jest zrozumiały dla otoczenia. Ale w momencie, kiedy uświadomimy sobie, z jakiego powodu te mechanizmy się utrwalają, z jakiego powodu dostarczamy sobie pewnych niekomfortowych sytuacji, albo wręcz przeciwnie, takich, które być może dają nam bardzo dużo pozytywnego nastroju, ale niekoniecznie kończą się dobrze, będziemy sobie w stanie odpowiedzieć na to, czy to są tematy, które są faktycznie dla nas istotne, czy to są te tematy zastępcze, które odciągają nas od tego kręgu najbliższego działania, tego kręgu największej sprawczości, bo kiedy człowiek czuje się dobrze, o tym już powiedziałam, czuje się dobrze wtedy, kiedy ma wewnętrznie dobrze osadzone poczucie kontroli, kiedy ma duże zaufanie do siebie i kiedy ma poczucie, że to wszystko, co robi, ma sens i jest zgodne z jego prawdziwymi potrzebami.
z jego prawdziwą motywacją i wartościami. Dlaczego ludzie zajmują się tematami, na które nie mają wpływu? To był początek dzisiejszego spotkania. Dlatego, że łatwiej jest zająć się czymś, co nie wymaga od ciebie podjęcia konkretnych kroków i konkretnego działania i wysiłku, którego, który wymaga, którego wymaga właśnie ta sytuacja. Łatwo sobie poopowiadać i zostawić. Popatrz na swoje życie, popatrz na krąg wpływu, który jest wokół ciebie. Wybierz kilka elementów, które są dla ciebie kluczowe i już jutro zajmij się tym, co związane jest co prawda z twoją odpowiedzialnością, ale związane jest również z przyjemnością, e, którą funduje nam osiąganie efektów w sytuacjach, które absorbują co prawda dużo naszej energii, być może powodują potworne czasami zmęczenie, ale dzięki tej energii, temu zmęczeniu osiągamy to, co, co jest dla nas satysfakcjonujące i przyjemne. Coś, co jest dla nas wartością życia, bo mówimy o wartości życia. Weź odkurzacz, posprzątaj swój dom, odkurz swoje myśli z tematów, na które już nie masz wpływu, nie chowaj w głowie jak na strychu tak zwanych przydasiów. To wszystko jest twoje. To na pewno ci z głowy zupełnie nie ucieknie. Natomiast nie pozwalaj się rozprzestrzeniać złym myślom i absorbującym sytuacjom, które są z twojej przeszłości niedalekiej, dalekiej, ale które tak naprawdę zabierają miejsce na te dobre rzeczy, które mogą się dziać tu i teraz, w tym momencie, a szczególnie przed świętami. Życzę Wam z okazji nadchodzących świąt przede wszystkim spokoju, zdrowia, ale też Wam życzę takiej przestrzeni na to, żebyście mogli robić rzeczy, które dają Wam satysfakcję, powodują równowagę, balans i spokój, bo nawet jeżeli wokół zacznie się coś chwiać, a Wy będziecie mieć bardzo dobrze osadzone poczucie sprawczości i tego, że sami wpływacie na tą sytuację, to zawsze w takiej sytuacji czujemy się bezpieczniej. Życzę Wam poczucia kontroli. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia przy następnym spotkaniu.